Siema, siemaneczko moi kochani, witajcie po raz kolejny z nad rzeki. Dzisiaj będzie, mam nadzieję, że wytrzymam, samotna nocka, ale dzisiaj nietypowo, bo zobaczcie, na ryby przyjechałem rowerem. <laughs> Tak się zapakowałem, żeby zabrać mniej więcej wszystko. Jechałem prawie 15 km na rowerze. Bałem się o niego trochę, bo naładowane mam na niego ze 100 kg ponad. Moja waga też 110. Ale jak widać, daliśmy radę i jesteśmy nad rzeką Severn. I mam nadzieję, że dzisiaj coś uda się połowić. Dzisiaj będę łowił w troszkę spokojniejszej wodzie. Cały czas ta woda jest mega czysta. Także zobaczymy, czy te ryby czasami nie zeszły ciut niżej, bo woda jest bardzo nisko, mega czysta. Także zobaczymy. Tutaj zaraz Wam pokażę miejsce, gdzie będę łowił. Jak widzicie, tutaj są jakieś szyny. Nie wiem, do czego są te szyny, do jakiejś przeprawy. Tu mam schodki na dół, ale tutaj do góry postawię sobie wędki. Tutaj do góry. Tu będzie stał sobie mój mały namiocik i w razie ryby będę schodził sobie na dół po tych schodkach. Mam nadzieję, że się w nocy nie pochlastam. Jedna wędka poleci blisko, tu jest taka rynna, dość fajna. Blisko, drugą sobie rzucę gdzieś dalej. No i mam nadzieję, że coś uda się złowić. Rzeka wygląda pięknie. Także trzymajcie kciuki. Ja zaczynam rozpakowywać mojego szerszenia <laughs> i rozbijać je. Dobra. Słuchajcie, montuję zestawy. Zestawy mam proste, tak jak zawsze. Króciutka skrętka, koszyczek. Mam stoper, bo to ma być zestaw samozacinający. Jak ryba się szarpnie, ma się zaciąć sama. To są zestawy rzeczne, tutaj nie ma łatwo. Teraz tak, na jedną wędkę mam pudło z przyponami. Ostatnio nie byłem przygotowany. Pojechałem ze starym przyponem i niestety straciłem dwie ryby. Dwa przypony mi nie wytrzymały. Także lipnie trochę. Ale dzisiaj jestem mega przygotowany na każdą okoliczność. Pierwszy przypon, jaki założę, to założę przypon z quick stopem i tutaj będę łowił na pelet 14 mm spicy sausage albo cheesy garlic.
Przypony oczywiście o długości metra. Haczyki grube, mocne. Nie wiem, czy to będzie widać. Ósemki. Z zadziorem i przypon 0,25. To jest na takie ciężkie łowienie. Myślę, że to jest takie minimum. Oczywiście łowiąc feederami gdzieś tam lekko można się pokusić o żyłki cieńsze, ale ja wolę mieć pewność, że nic mnie tutaj nie pęknie. Także 0,25, długość metra i lecimy. Duży pelet 14 mm. Ale zapach Spicy Sausage. Te pelety pięknie pachną. Pięknie się rozpuszczają w wodzie, dając taką smugę i zapach. Także jeśli tutaj ryba jest, to nie ma bata, musi przyatakować. No dalej. Tak to wygląda, słuchajcie. Żarcie do koszyka. Żarcie mam dzisiaj mieszankę. Znaczy mieszankę. To jest zanęta stworzona typowo pod klenie i pod brzany. Serowo-czosnkowa z grubym peletem i z mniejszym peletem. Ja dodatkowo dosypałem pół kilo, do 2 kg zanęty. Dosypałem pół kilograma gotowanej konopi razem z tą wodą i dość sporo kolorowych robaków i takie koszyki grubo napełnione będą lądowały we wodzie. Jedna wędka poleci blisko, jest taka rynna. Jedna wędka poleci tutaj blisko w tą rynnę. Druga wędka, dokładnie taki sam zestaw. Identycznie taki sam, też taki sam koszyk. 70 gram na początek, zobaczymy, czy nie będzie płynął. Tutaj troszkę inny haczyk zastosuję, mniejszy haczyk 12, ale też z włosem. Gruby, mocny haczyk do kukurydzy. Wszystkie przypony robię sobie sam, ponieważ na rynku no nie ma takich, jak ja bym chciał. Są haczyki na przykład z włosem, ale ten włos jest bardzo, bardzo długi. Ja nie lubię takich włosów, ponieważ uważam, że dużo ryb się nie wpina na haczyk.
I można to udowodnić w postaci, wiecie, jak ogląda się filmy teraz z tych podwodnych kamer, gdzie łowią brzany i klenie. Po prostu jak jest za długi włos, to dużo ryb się nie wpina. I na ten włos, na tego quick stopa założę sobie dwa takie dość spore ziarenka kukurydzy. O, pięknie to wygląda. Wszystko mam tak samo, takie same zestawy. Tutaj również nabijam konkretnie, konkretaśnie mój koszyk. Mocno, bo nie będę za często przerzucał, powiedzmy co 40 minut, także chcę, żeby to jak najspokojniej sobie leżało w tej wodzie, żeby ten żarcie tam trochę zostało, więc nabijam mocno ten koszyk. I taki sam, identycznie taki sam zestaw, tylko z inną przynętą. Ląduje ten, akurat ląduje trochę bardziej w środek rzeki. Wolny bieg. Wolny bieg mam w kołowrotkach włączony. Nie mam dzisiaj żadnych sygnalizatorów. Będę miał namiot blisko, czyli będę prawdopodobnie słyszał, jak ten wolny bieg będzie uciekał, w razie czego mam taką nadzieję, słuchajcie. Nie brałem sygnalizatorów, bo po prostu nie miałem miejsca, nie chciałem się doładowywać jeszcze plecakiem. Więc myślę, że to będzie tyle i że tyle wystarczy, żeby coś połowić. Oczywiście podbierak mam na dole już uszykowany. Tutaj rozbiję sobie miejsce w razie gdyby te ryby, gdyby jakieś ryby były. Położyć je. Tu sobie schowam wszystko. O, zakryję na matę, żeby te ryby położyć. Matę mam malutką taką. Także to tyle. Mam nadzieję, że coś się będzie działo. Trzymajcie mocno kciuki, bo to jest zawsze, zawsze mega potrzebne. Także to tyle. Czekam za pierwszą rybeczką. Słuchajcie, jest pierwsza rybka. Jaka płoć wielka, słuchajcie. Na kukurydzę. Powiem wam, że bardzo dawno takiej wielkiej płoci nie złowiłem. Patrzcie na tą płociarę. Piękna, wielka płoć. Z pół kilograma na pewno. Idę ją szybko wypuścić do wody. Słuchajcie, ale mam piękną rybę. Piękną, wielką brzanę.
Na pelet, ale naprawdę wielka ryba. Na pewno największa moja w tym roku. Ładna, bardzo ładna. Nie mam miary, ale jest wielka. Mocno dostała. Dziwnie. Dobra. O, ale piękna ryba. No, ta to słuchajcie, nie wiem, około 8 dych pewnie. Pewnie około 80. Patrzcie, jaka piękna petarda. Na pewno około 80 centów. Piękna, zdrowa, gruba. Piękny odjazd, mocny. Na duży pelet. Dobra. Lecę szybko ją wypuścić do wody i zarzucam drugi raz, może jeszcze jedna będzie tutaj. Gdzie jest kolejna? Czekajcie, zrobię inaczej. Jest kolejna rybka. Tym razem klenik na kukurydzę się skusił. Jaki ładny. Dwie kukurydzki. I proszę, oto piękny kleniar. Piękna rybka. Buziaczek. I zwracam mu wolność. Płynie do wody. Klenik numer 2. Słuchajcie. Ładny, piękny, mocne branie tym razem. Odjazd taki brzanowy. A to pan kleniozaur. Już taki 40. Piękna, piękna rybeczka. Wypuszczam go szybko do wody, nie męczę i łowimy dalej. Na kukurydzę kleń za kleniem. Dosłownie po 5 minutach kolejne branie.
Ten troszkę mniejszy, ale zawsze to ryba. Taki z 35 cm może. Idę go wypuścić i zarzucam znowu. Słuchajcie, nie trwało długo, z 20 minut i kolejny, tym razem piękny kleń. Około 50 cm pewnie. Też na kukurydzę. Piękna rybeczka. Stój, stój, stój. Piękne, agresywne branie. Mocny odjazd. I ładna, zobaczcie. Piękna, gruba klucha. Piękna rybeczka. Zwracam mu szybko wolność i łowimy dalej. Słuchajcie, jest piękna brzana, kolejna. Następna taka wielka. Coś pięknego. Odjazd mega mocny. Piękna, zdrowa rybeczka. Twardo dostała. Ta trochę chuda. O. Ale piękna, duża. No coś mi światło szwankuje. O, zobaczcie. Jaka piękna petarda kolejna. Piękna ryba. <laughs> Piękna rybeczka. Znowu był konkretny odjazd. Coś niesamowitego. Dobra, nie męczę ryby. Idę ją wypuścić. Cudo. Dobra, moi kochani, 8 rano. Czas kończyć. Rumak już zapakowany. Stoi do wyjazdu. Teraz tak. Ostatnie branie, ostatnią rybę, co widzieliście, brzanę. Miałem o godzinie prawie punktualnie, o 12, tam 12:02 miałem branie. Mniej więcej akurat wiem, bo przerzucałem drugą wędkę, więc patrzyłem na zegarek. I od tego czasu Do rana w ogóle nie było nic. Rano na kukurydzę miałem jakieś małe rybki. Dlatego wam w ogóle nie pokazywałem. No bo małych to nie ma sensu. Ale i tak wyjazd mega, mega udany. Nie zmrużyłem oka w nocy, zmarzłem jak diabli. Jadę do domu. Jeszcze mi zostało teraz powrót 15 km z powrotem, także jest co dygać. Ale warto było. Także jak filmik się podobał, koniecznie dajcie łapkę w górę, komentujcie. Nowe osoby niech zasubskrybują, jeśli oczywiście chcecie, żebyście mogli na bieżąco śledzić mój kanał i moje wyczyny wędkarskie. Także to by było na tyle dzisiaj. Żegnam się z wami, ale nie na długo, pamiętajcie, widzimy się już niebawem. Trzymajcie się.